Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Kończymy budować magazyn i mamy, aż się zakurzyło. Dobra, to co nam zbędne odkładamy, odkładamy. W sumie to też można odłożyć. Zostanie tylko rybie mięso. A rybie mięso to już można nawet zjeść. No i nastaje wieczór. I ja proponuję, żebyśmy poszli tutaj i... O! Skakuj. I tutaj zrobili e, segregację, co się nam przyda, co nie. Kurde, noża nie wziąłem. Brązowe włócznie są. Czekajcie, tamten gdzieś strzelał z łuku, ale, ale nie trafiał. Dobra. Kij z tym. Łuk. O, monety są na, na tym, jako porzucone zapasy. Porzucony łup w sumie. No. Miksturki. Kamienne strzały kolejne. Tutaj mamy nóż. Żebyśmy się nie wracali, to już mamy gotowy nóż. Zrobiony. Dobra, futro, mięso. I dwa dziki jeszcze oprawimy. Damy radę tym nożem. Uszkodzono kamienny nóż. No i du dupa. No. Czekajcie, tutaj powinien być jakiś. Albo i nie. Dobra, bułka owsiana. Cebula, cykoria, futro, fiolka, strzała, mikstura, mięso, pióro, ser, mięso, łuk. No. Czy to by było wszystko? Na to wygląda, że tak. Tutaj żadnej strzały nie ma. Przynajmniej nie widzę, nic się nie tutaj nie wyświetla. A potrzebujemy noża. Dobra. No trudno. Będziemy wiedzieć, że jeszcze tutaj jest jeden dzik. Tylko żebyś się nie zepsuł dziku.
Dobra, i to do magazynu dajmy. Włócznie. No. Cykorie. Futro. Fiolka, strzały. Mikstury leczenia i w ogóle. Nocnej wizji. Mięso to nie. Pióro tak. Skóra. I łuk. I łuk. I wszystko. Dobra, resztę idziemy zanieść do naszej skrzyni, ale ze skrzyni też trzeba coś zabrać. To lecimy tak. Łapka lekarska, łopata, kilof, butelki, młotek, futro, miska, kolejne kamienne włócznie, nóż, kamień, motyka, siekiera, strzały, łopata, młotek. E, jedzenie tutaj zostawimy. Jedzenie tutaj zostawimy. Dobra, resztę, resztę zaniesiemy. Jeszcze pamiętajmy, że mamy u Sydowina jakieś rzeczy. Ten, co nas poskładał do kupy. Włócznie. No i dobra. I lecimy z drugą turą. Chociaż nie, zostawmy sobie coś na jutro. Nie podajmy tak, nie chodźmy po nocy, bo jeszcze nas zwierzęta zjedzą. I co będzie? Dobra, nożyki, jak najbardziej, mikstury, patyki, piwo, pióro i słoma. Dobra, resztę mm, piwo. Tu. Ba, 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 ba. Ale bym zrobił. Tutaj piwo. Jeszcze coś? Nie. Dobra.
Dobra, patyki. Patyki w sumie też na razie. Pióra też. To i to. Dobra, polecimy jeszcze do miasta, po kawałek ciasta. Bo trzeba przecież tamte, tamte rzeczy od Sydowina wziąć. Niby blisko, a trzeba się jednak nalatać. Nie mogę się doczekać, aż będziemy mieli e, konia. Szybciej będzie szła jazda. W sumie podróż, nie jazda, bo jazda to zawsze jest szybsza niż, niż chodzenie, nie? Ale szybciej będą trwały podróże.
Do you have any gossip? The juicier, the better. One of the travelers told me that in the south, people.
Dobra, idziemy prosto. I tak w jedno miejsce trafimy i tak. A mniej będzie kręcenia. No i mamy. Dobra, bierzemy wszystko. Jak oczyścimy to miejsce do zera, to już nie będziemy musieli tutaj przychodzić. No, chyba że na targ.
The right man in the wrong place can make all the difference in the world. I hope our king is going to reign as long as possible. But usually, the best ones.
No, w królach jest dobrze, dobre to, że są daleko, tak? I są dobrzy, jeżeli są z natury dobrzy, bo czasami może być tak, że jak się człowiek uprze, to i żywemu nie przepuści. Czy ryczą tutaj na mnie? No nie. Dobra, już się zabijamy królików, bo szkoda ich. A jeszcze tak przejdę tutaj. Dobra, tutaj pod skałami słychać. O, tam jakiś wózek jest. O, widzę, że obóz w ogóle całkiem cały jest. No dobra, rzućmy okiem na niego. O, mała paczka. No, solone mięso. Tutaj nic, tutaj nic. Tutaj też nic.
Się tutaj rozglądam po tym obozie, może coś ciekawego będzie. No, pojemnik z kapustą i monetami. Komuś się chyba coś rozdarło. Może mi portki poszły na, na, na tyłku. I po, a, po co mi pochodnia? O, i wino jabłkowe. Tutaj jeszcze widzę. Albo dobrze widzę, albo źle widzę. Chyba źle widzę. Chyba źle widzę. No, nie, tutaj nie ma. No trudno. Ale tak wyglądało, jakby coś tutaj było. No i dobra, jesteśmy. To, co nam się nie przyda, to zostawiamy tutaj. Na razie tak tylko my jesteśmy, więc nie ma co e, tutaj szaleć. No, kapusta, miód pitny i piwa. No i wina. E, weźmy, upierz, upierzmy to mięso. Będziemy mieć co jeść. Jeszcze przejdziemy się do tych ruin. Zobaczymy. O, produkcja. Dobra. E, jeszcze przejdziemy się do tych ruin, co tam walczyliśmy, co górują nad naszym domostwem.
Hmm. Dajmy tutaj w to. Sprawdźmy, czy wszystko stamtąd wzięliśmy, czy nic żeśmy nie pominęli. Kurde, mogłem zostawić chociaż trochę mięsa. Chociaż połowę. Dobra, dwa mięsa zostały na, no, że tak powiem, na wilczy apetyt. Gdybym chciał zjeść kebaba z kopytami. A, noża nie, nie wziąłem. Tu puste. Też widzę, że pusto jest. To też jest puste. I tego też wcięło. Nie, ten jest. E, dobra, no trudno. Nic ci nie damy. Hmm. No, żarcie mamy i mamy, ale też szkoda by było tych jeleni. Bo one znikną przecież tutaj stąd. Weźmy sobie włócznie. Zacznijmy od kamiennych. No, zbyt dużego sukcesu nie wróżę z tym sprzętem, ale może coś się uda.
O! Stanowczo za wysoko. Dobra. O. Nie wbiła się. No. Czy tutaj jest? Nie ma. Dobra. To tak. Dobiec, rzucić. O! Dobra, odpoczynek. Czekajcie. O, teraz będzie, będzie lepiej. Tryb chodzenia. Nawet chyba jej nie, nie drasnąłem. Jest. Tylko teraz tak, czy ja się brałem na to z nożem? No oczywiście, że nie. No bo po co? Ech. Dobra, weźmy te kamienne. Przynajmniej na razie.
Dobra, idziemy powoli. Ach, co to był za rzut? Proszę Państwa, co to był za rzut? Normalnie mistrz świata w rzucaniu włócznią. O, została chyba, ale kurde. Nawet się nie wbiło. Jest. Dobra. A. Dobra, idziemy po włócznie.
I leży. A, przepraszam, aż mnie, aż mnie coś za, zadrapało w gardle. I czaszka jelenia się pojawiła. Dobra, trzeba sprawdzić, czy na mapie jest już wszystko. Nie, jeszcze coś, jeszcze gdzieś jakiś jelonek jest. O, pojawi się gdzieś coś. Czy może dopiero jutro? Dobra, to idziemy jeszcze na tamtą stronę. Zapolować na ptaki. Dobra, jeden. A drugiego nie ma. No to ten, ten się przewraca. No, niestety orła upolowałem. Dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Orły wszystkie, jeszcze, jaka, jeszcze jakiś jelonek albo sarenka.
No ale nie ma już tutaj więcej. Może jutro się pojawią. Dobra, idziemy to e, wrzucić do magazynu. Chociaż nie, do, do tego, do, do skrzyni w domu. Ale czaszki jelenia i, i pióra i, i w ogóle to można wrzucić tutaj. O, proszę bardzo. Cyk. Pióro. Jeszcze coś, skóra, o. Hmm. No i dobra. I to było wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy, o dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że się podobało. W razie czego reklamacji nie przyjmuję. I co? Łapka do góry, jak się podobało. Subik. Strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam oczywiście ze swojej strony na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!